Siemaneczko! Z tej strony
Werka, Aferka.
Klaudia, widzisz mnie?
Widzę cię, zamieniłaś się ze skarpetkami na miejsce.
<laughs> Jestem w pralce!
Tak, tu porozrzucane skarpetki, a Werka w pralce.
<laughs>
A jak to?
Oj! Myślałam, że nie mogę wyjść. Dzisiaj będziemy grać w Escape, czyli ucieczka z przeklętej pralni. Dostałam takie polecenie w komentarzu od Wiki Wiki. Tak więc dzisiaj będziemy uciekać przed
Brudnymi skarpetkami.
igociorami. Jaki mamy tutaj proszek? Ocean Clear Bold 2 w jednym. A wiecie, w czym ja piorę pranie? Ale to nie jest lokowanie. Wizir w kapsułkach od Wizira. Kapsułki do prania. Niebezpieczeństwo! Powoduje poważne uszkodzenie oczu. Działa drażniąco na skórę, działa szkodliwie na organizmy wodne, powodując długotrwałe skutki. Chronić przed dziećmi, więc odstawiamy i zaczynamy grę.
Bielsze nie będzie. <laughs>
Nie wiem czemu, tak mi się spodobało u ciebie czytanie tych składów, więc stwierdziłam, że przygotuję sobie coś, w czym robię pranie, czyli... No dobra, pranie robię w pralce, <laughs> ale piorę tymi kapsułkami.
No.
Welcome! Co on chce? Że parę skarpetek? Przygotować parę skarpetek. Dobra. Nie rozumiem. O, mamy oczywiście święty checkpoint. Ej, nigdy w pralce nie byłam. Nie wiem czemu, ale mam ochotę wejść do pralki. <laughs> Ale nie, dobra, nie będziemy tego robić.
O, matko. Dobra.
To idziemy po jakichś rurach. Po rurach, jak w twojej piosence.
Po rurach, tak, jak w mojej piosence.
Po rurach. Kto jeszcze nie słyszał Klaudii piosenki, to wbijajcie koniecznie do niej na kanał.
<laughs>
Piosenka nazywa się Pieczarki, kiełbasa, pepperoni, ser.
Ej, a tutaj są ciuszki.
Ojoj. Ale zobacz, co tu się stało.
Czekaj, czekaj.
Powódź jest. Mogę tu do pralki wejść?
Ej, czekaj, bo się zaklinowałam.
Oj, oj!
O, dobra.
Zginęłam za pralką.
Ty powiedz mi lepiej, czy ja to jest skarpeta taka wielka.
To jest skarpeta... Nie wiem. <laughs> O! No kurczę, ja chcę tam do tej pralki wskoczyć, a nie mogę.
Ej, ze skarpetki chyba byłoby łatwiej. Patrz. Byłam przez chwilę w pralce, tak.
Ze skarpetki.
Ze skarpetki na chwilę się daje.
Dobra, próbuję. Oj!
Widzisz?
Ale nie, tam tak, tam i tak zginiemy i tak. Oj, rączka mi wypadła. Oj, a tutaj zobacz na tą pralkę, taka biedna, zatopiona praleczka.
Ona ma miejsce na pieniążek nawet, żeby wrzucić jej, wtedy będzie szczęśliwsza.
O! Ja myślałam, że po skarpetkach mam skakać, o nie!
A ja poszłam, jak ta ćma za tobą w tą skarpetkę. Czekaj, czekaj.
Tutaj mamy Ariel! To ja Ariela...
Uuu.
Nie, chyba Ariel... A nie, ja mam Ariel! Tak, ja używam też kapsułek z Ariela. Kurczę, ja sobie tylko wizjer przygotowałam.
Ej, a co to był Calgon? Że dłuższe życie każdej pralki to Calgon? Chyba tak, no. Ej, trzeba kluczyk znaleźć.
Calgon, tak. Musimy znaleźć jakiś klucz. No to pewnie w pralce będzie. Czy nie? Może i nie. Już myślałam, że tu jest klucz, patrz.
Tutaj jest!
No, nieprawdopodobne. Wow. Ej, ktoś tu z nami gra, patrz.
No?
Tup. Dobra, idziemy do tajnego przejścia. Co my tutaj mamy? Znowu coś rozlanego, naprawdę. O nie, ale tu po brudnych gaciorach skoczyłam i się rozwaliłam.
No się nie dziwię. Jak po brudnych gaciorach. Co? Czemu mnie odsunęło?
Ej, no właśnie, ale ja znowu, patrz, padłam.
No to tak jakby zsuwa z tych gaci, nie?
A może potem trzeba skakać? A potem trzeba skakać, patrz! I trzeba omijać gaciory.
Aha. No dobra.
Ui, bieżnia.
Aj.
Za trudne dla nas. O!
Powietrze z pralek.
O!
Bąbelki, bąbelki.
Oj! Pocięło mnie. Ej, a ja mam pomysł, a może tak lepiej będzie? O, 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 o.
W pralkach, nie?
Ale cheaty. Tutaj można wejść? Nie. To idziemy teraz tutaj. Co my tutaj mamy? Oj, tu jakieś przejście otwarte.
Tego pewnie nie dotykamy. Dobra.
Wow!
O to co? Tutaj zszywają brudne gacie.
To pralnia jest, czy krawcowa? Pomieszczenie jakieś krawieckie.
Bo...
A ty powiedz mi, w czym pierzesz rzeczy? W jakiej pralce?
Boże, nie wiem, ja zawsze zapominam. Hoover? Nie, chyba tak. Nie wiem.
Hoover? Ja mam Electrolux. Co tu ten gościu? Ej, jak my mamy tam przeskoczyć? To niemożliwe.
Ej, a może po nim?
O! Ej, co się tu dzieje? <laughs> Patrz!
Co ty zrobiłaś? Ja też, no.
<laughs> O nie! On chyba nas chce wciągnąć.
LOL?
Nie, to pewnie znowu do jego buzi trafimy.
Patrz, trzyma mnie! Widzisz to? Nie widzisz?
Nie, bo ja już do jego buzi trafiłam. O nie!
No, on mnie nie chce do buzi. Ja jestem w jego głowie. O!
O, widzę cię.
Ja byłam na jego głowie. Co to za...
Ja nie chcę wiedzieć znowu. Nie, o nie, no już się rozwaliłam.
Ej, ale czy ty masz takie coś w swojej buzi?
To jest mielarka do jedzenia. To mieli nasze jedzenie.
Aha. Dobra, okej, wszystko jasne.
O, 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 udało się, okej. Ej, ktoś tu gra też z nami, patrz.
Checkpoint.
O nie, znowu tutaj w tym miejscu i znowu się rozwaliłam na brązowym czymś.
No nie! O! Kurczę! Jakoś zawsze jak się na tym rozwalam, to jest mi jakoś tak gorzej z tym.
No nie, wstyd trochę, nie? Na takiej kupce się wywalić. O, o, o! I wychodzimy. Ja myślałam, że wyjdziemy od drugiej strony, no ale okej. Chodźmy dalej, bo to było niesmaczne.
Dobra.
No nie! Jezu, nienawidzę już tego parkura, no ile można?
Zielony jest dobry najpierw,
No i idźcie dalej.
a później czerwony.
O, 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 o.
Zielony i czerwony.
Super.
Tutaj farba jakaś się wylała.
Wiadro.
Boże, na ścianie jakie gluty się porobiły.
To jest slime.
Ble.
O, dawaj!
O, a tutaj jest...
Ja wskakuję, a ty ciągnij.
Czekaj.
Dawaj, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Pchaj, pchaj! Nie da rady. <laughs> Ariel!
Boże, zaraz ja coś wypluję.
Wielki Ariel! <laughs> Wow, patrz, tu są jakieś bąbelki.
I co, tędy? Ej, a... Hello.
Gdzie lecimy? Hello? Gdzie teraz mamy lecieć? Do góry chyba, tak? Oj.
Nie no, chyba mamy przyjść tam dalej.
No ale tam nie doskoczymy na tamten kol. A może doskoczymy? Ła!
Czekaj. Da radę, da radę, da radę, da radę, da radę.
O nie!
Da radę, da radę. Jej!
No!
U!
Co wy mi wybraliście, widzowie, żebym zagrała? Naprawdę.
Ej, bo my tutaj mamy jakąś taką wielką pralkę.
O, o. Dobra. O, o, o. Jej! Udało się.
Jej, jej.
Gdzie jest wielka pralka? A tu jest wielka pralka.
Tutaj widzisz?
No, rzeczywiście. Nie mam monetki, żeby wrzucić nawet. No.
No na pewno nie takiej wielkiej. Zrzuciłam cię?
Klaudia, zepchnęłaś mnie! Nie, to ja spadłam.
<laughs> O nie.
To ja spadłam, ale zwalam na ciebie.
Ej, teraz wskakujemy do pralki wielkiej? Na samym końcu? Zobacz, chodź. Gdzie jesteś?
A czemu ty mi spoilerujesz?
No dobrze, już nie będę. Czekaj, widzę cię.
Jest mi przykro. O.
Klub, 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 klub. No nie. Widziałam. Widzę tam w ogóle jeszcze rozsypaną werkę aferkę.
Jest mi przykro. Nie wiem, czemu mi dzisiaj tak mozolnie to idzie. Widzowie, pomóżcie mi i zostawcie dużo łapeczek w górę, to na pewno mi lepiej pójdzie teraz. Na pewno.
O!
Zobaczycie, przez łapki w górę mniej się będę teraz przewracać. Co, mamy tam skoczyć? No tak.
No właśnie nie wiem.
Ui!
Wskakujesz do pralki i wyskakujesz u kraftowej.
Nie wiem, ten parkour nie ma sensu. Trafiliśmy do pralni, a teraz w szwalni jesteśmy. Hop, hop, kto pierwszy, ten lepszy. Hop, hop, hop. O, no, nie dotknęłam przecież!
Ten checkpoint jakby spowolnił na chwilę.
Ej, zobacz, ja się wbiłam w checkpointa.
Boże, widzę. Ja widzę tylko taką głowę.
Ej, co tu się dzieje? O, dobra, już żyję.
O!
Tu jest SpongeBob! Oh my god, ja uwielbiam SpongeBoba.
No?
Nawet mam na koszulce SpongeBoba.
A no?
SpongeBob, kanciastoporty, SpongeBob, kanciastoporty. Oglądałaś?
Nie.
Uch!
Właśnie nie oglądałam zbytnio.
Powtórz jeszcze raz to, powtórz jeszcze raz to widzom.
Nie oglądałam. Ale nadrobię zaległości. Ostatnio więcej oglądam telewizji, więc może akurat mi się przyda.
SpongeBob jest bardzo dobry na odmurzenie. Nie, ja lubię bajki oglądać, naprawdę. Bajki są takie pozytywne. Ui, do światełka.
Gdzie tu jest?
Do nieba teraz idziemy?
No, teoretycznie idziemy w dół, więc...
Uuu. Po rurach.
Po rurach! <laughs> Ale wiesz, że...
Ale ta piosenka twoja mi się wkręciła strasznie, wiesz?
Ale mi się też wkręciło po rurach.
I do wody.
O, tego nie było. Będzie w kolejnej części.
Dobra, idę na górę.
<laughs> Nie ma.
Tu jest zakaz wstępu, ale co, no wchodzimy, nie? Co? Nie da rady tu wejść? Halo? To może nie da rady, trzeba coś tu znaleźć może. Dobra. Ej, tu przycisk mam. Oj, nacisnęłam przycisk jakiś.
Ano?
O, i się otworzyło.
Uuu.
O, checkpoint.
Co to za prasa? Nie!
A jaki dźwięk był, słyszałaś to?
Tak!
<laughs>
O, w tym samym momencie.
Bum! Dobra, jedziemy! Déjà vu! Tyry, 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 tyry.
A!
Do windy. Oj. Ej, a tutaj jest ten zły pan, co prowadzi tą pralnię. Dobra, ja biorę checkpointa. Nie można do niego wejść? Halo? Chyba nie.
No! Patrz, moja głowa dojechała. Dobra! Uhu! Jestem, jestem, czekaj, szybko, checkpoint, checkpoint.
O.
I on tutaj jest.
Święty checkpoint.
Ty, to on nam tymi tak uderzał.
Chyba tak.
Oj.
Chciał nas zgnieść, ale my się nie dałyśmy. Dobra, idziemy znowu w stronę światła. Gdzie teraz jesteśmy? Co?
Na zewnątrz.
No nie!
Po wentylacji. <laughs> Ale ty tak słodko zawsze spadasz. To tak uroczo wygląda.
Ale nawet nie wiesz, jak mi jest dzisiaj przykro. Ja dzisiaj jestem totalną taką sierotką. Nie wiem, ile ja już razy się tutaj wyglebałam. O, drabina. Adriana.
Moja drabina!
Łup, łup.
Ej, co tam jest? A tutaj można wejść? Wow. Tam jest koniec już chyba, zobacz. Widać tam koniec już. Jak tutaj przejść?
Ano?
Chyba tutaj.
Tutaj, tędy, tak.
Ej, tu chyba szybko będziemy biegać. Dawaj, ścigamy się.
Tak.
3. No nie!
A!
Nie ma tak!
Oszustwo!
Nie ma tak!
<laughs>
O, nie wiem, nie spadłam!
O, widziałam, jak tam się rozwaliłaś gdzieś dalej.
<laughs> Dobra, dawaj, ścigamy się jeszcze raz.
Dobra, czekam na ciebie.
Uwaga.
Na 3.
3, 4.
Ry. Da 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 da.
A!
No nie wiem, jak ja wyrobić mam na tym zakręcie, no.
Nie! Nie! Dobra, biegnę, biegnę po rusztowaniu! Boże, budowa! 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 O, checkpoint, checkpoint, checkpoint!
Au, au.
O, dobra, dobiegłam. Oj, ale przyspieszenie mi zniknęło, niedobrze. Oj, spadłam. <laughs> Znowu.
Ale masz checkpointa.
Tak, mam, no. Ej, co się stało? Wypadłam poza mapę.
Zazwyczaj mnie to spotyka. Ja mam takie szczęście w Robloxie, że zawsze wypadam poza mapę.
O. Nie wiem, wpadłam na ten checkpoint i spadłam poza mapę. O, tu, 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 do tyłu. Nie!
Serio?
No ja nie wierzę! Ty to rozumiesz, jakiego ja mam pecha w życiu?
Widziałam niestety to. I hate work! Patrz, jaki zły jest! Mogę go dotknąć?
I chyba po tych trzeba śrubach.
Ale nie denerwuj się, gościu! To zmień pracę, jak ci się ta nie podoba. O, na głowę mu trzeba skoczyć.
Chodź.
Ej, a te śruby nie są
<laughs>
Chciałam powiedzieć, czy te śruby nie są gorące, bo one takie pomarańczowe jak ja w sumie są.
No wyglądają na gorące, szczerze mówiąc.
Oj, tutaj nas teraz dało, ojej.
Nie, mnie dało normalnie.
No co ty? A ja muszę od nowa, ja muszę...
Przy nim. Nie wzięłaś checkpointa chyba przy nim. Wzięłaś checkpointa przy nim?
Nie, bo ja mu na głowę od razu <laughs> skoczyłam.
Aha, no to masz checkpoint.
O, tu był checkpoint, okej. O, I hate work, ale on hałasuje strasznie.
No nie! Tam dalej spadłam, przeskoczyłam wszystkie śrubki i spadłam z tego drewnianego.
Dobra, tu. Ale można na to wskoczyć? O.
Tak.
No to nice.
Ale z tamtego spadłam właśnie.
O, dobra, idę, idę. Nie po rurach, tylko po rusztowaniu. Oj, tu jakieś piły są.
Po rurach.
W ogóle dziwna ta pralnia. Ucieczka z pralni, a tutaj kurczę na budowie już jesteśmy.
Ej, no w sumie ja już zapomniałam, że to miało być ucieczka z pralni. Co? Jak? Czemu?
Co autor miał na myśli?
Czemu niektóre rury nie działają?
Co ty tam marudzisz? <laughs>
Bo rusztowanie nie działało. Spadłam przez nie.
Ui! Brawo dla Klaudii!
Ja nie wierzę.
I tutaj każe nam dotknąć tego czerwonego kółka. O, wow!
A mnie zwaliło na dół, no.
Boże!
No co jest?
Co, ty spadłaś na dół?
Tak.
<laughs> Przepraszam, może to moja wina.
O, dopiero teraz.
O! <laughs> Chyba już idziemy na górę. Hop! Hop, to jakieś betony leżały.
O.
O, o.
Budowa.
Budowa! Nie wiem, dziwne.
O Jezu, to jest wysoko.
O Jezu. Dobra, dałam radę. Dziwna ta pralnia, ci powiem. I co? I to już jest koniec.
Ty, chciałabym mieć taką pralnię, szczerze mówiąc.
Tak, to już jest koniec. To powiedz mi, Klaudia, jak ci się podobało to obby polecone przez naszą Wickę? Wiki Wiki.
Ja ci powiem szczerze, że było super, tylko że jedna jest sprawa, że ja pod koniec zapomniałam, że ja byłam w pralni, nie?
No nie? <laughs> Skończyliśmy na budowie, zaczęliśmy w pralni. Dobra, sprawdźmy, co mamy tutaj. Na środku. Aha!
Checkpoint.
Po prostu checkpoint. Ja myślałam, że nas do innej gry przeniesie. No dobra, kochani, na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to koniecznie zostawcie dużo łapeczek w górę. Wbijajcie też na kanał Milusi Klaudusi. No i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!
Pa!